dwudziestego piątego czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Urodziny Śląskiej, z Polskiej Świętej Teresy z Avila, Marianny Marchockiej, karmelitanki bosej, którą Sobiescy rodzice króla wysłali na fundację do Lwowa. Jesteśmy w kościele, w którym byli również wcześniej bracia Sobiescy, Marek i Jan, w którym byli jego wnukowie Sobieskiego, cesarz i arcybiskup Klemens August. Kościół Świętego Józefa na Altonie, który jest umieszczony naprzeciwko Strasse Freifeld trzydzieści sześć. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. W Hamburgu, mieście Gwiazdy Morza, mieście, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. Benedykcie piąty, wstawiaj się za nami. Józef dwa tysiące dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdy ksiądz Woźnicki modlił się przed sądem w Poznaniu zaresztowanego ministranta Jakuba. Modlę się w kościele świętego Józefa w Hamburgu. Tam, gdzie modliłam się, gdy został porwany dziewiętnastego października w dwa tysiące dwudziestym roku. Ministrant Jakub i ksiądz Michał Woźnicki. Jezu, ufam Tobie. Kościół Świętego Józefa, Hamburg-Wandsbek, dwudziestego piątego czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzisiaj mamy urodziny naszej patronki Marianny Marchockiej, którą Sobiescy wysłali na fundację do Lwowa w tysiąc sześćset trzecim roku. Śląska, Polska, Święta Teresa z Avila. Jesteśmy w kościele Świętego Józefa w Hamburgu Wandsbeku, gdzie swój teatr zaczynał dwunastego października w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym obecny papież Franciszek. Również w tym kościele modlałam, modliłam się dziewiętnastego października w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy porwano ministranta Jakuba i księdza Michała Woźnickiego. Co dzisiaj modli się ksiądz Michał Woźnicki przed sądem w Poznaniu, bo zamknęli, zaresztowali Jakuba, apostoła Jakuba, czyli ministranta Jakuba. Jezu, ufam Tobie. Święty Józefie, Ty wszystko wiesz, wspomagaj nas. Hamburg, dwudziestego piątego czerwiec dwa tysiące dwadzieścia jeden. Kościół Świętego Józefa.